Dzień dobry, witajcie lwy kochane. Z tej strony Kamila, a to jest rozkład na styczeń 2020 roku. To, co słyszeliście na początku, to jest kalimba. Gram na tym teraz i będę grała najprawdopodobniej przed każdym filmem. To jest sposób na oczyszczanie energii, oczyszczanie przestrzeni, by jak najlepiej mi się tutaj czytało. To też trochę pokazuje, jaka będzie atmosfera tego czytania, jaka będzie atmosfera miesiąca dla znaku. I teraz jak grałam, to chyba pierwszy raz wyszło mi coś takiego spójnego. Całkiem ładna melodia. Tak mi się wydaje przynajmniej, ale ja nie jestem zbyt muzykalną osobą, więc ja mogę słyszeć inaczej. <laughs> Więc wydaje mi się, że ten miesiąc będzie całkiem taki dla Was harmonijny. Zobaczymy zaraz. Potrzebujecie czytania prywatnego, to piszcie na maila. Ja od 1 stycznia zacznę na nie odpisywać, więc proszę, byście się nie niecierpliwili, nie denerwowali. Po prostu na razie mam jeszcze inne sprawy do ogarnięcia, a od stycznia zajmę się też tym. Proszę o prowadzenie dla lwa na styczeń 2020 roku oraz o jasność widzenia dla mnie, bym była w stanie wszystko zobaczyć. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, trzeba je interpretować w odniesieniu do swojego życia. Ten miesiąc dla Was, piątka denarów. A co tu się stało? No i właśnie, albo to jest jakieś takie, albo separacja. Może nie chcecie grać na czyichś zasadach. Czasami to jest powód tego odłączenia się. Może nie chcecie przyjąć czyjejś pomocy. Zobaczymy, jak to dalej będzie się pokazywało. Co jest w waszej głowie? Rycerz denarów. No to bardzo dobrze, bo wychodzi na to, że jeżeli jest jakiś brak, jeżeli jest coś nie tak, coś do przepracowania, to wy się faktycznie za to bierzecie.
W waszej głowie jest długodystansowy plan. Jesteście nakierowani, nastawieni na wytrwałość, na miarowe kroczenie ku osiągnięciu jakiegoś celu. A co jest w podstawie słońca? Aktywność, coś lepszego, jakieś światełko w tunelu. Ja myślę, że tu po prostu chodzi o jakiś plan do realizacji, który nie chce się zrealizować i trzeba więcej przy nim się nachodzić, naskakać, że to nie jest jakieś takie bardzo, że o, nie ma pieniędzy, bieda i w ogóle. Nie, myślę, że mogliście mieć jakiś plan i myśleliście, że on zajmie krócej, że szybciej to się osiągnie, że to szybciej się wyjaśni, a okazuje się, że jeszcze trzeba tutaj się narobić. A wy jesteście w dziewiątce denarów, czyli wy nie macie z tym problemu tak naprawdę. Bo w dziewiątce denarów jesteście bardzo nastawieni na to, że będę tutaj, dopóki tego nie skończę, dopóki tego nie zrobię. Wy się pokazujecie jako bogaci i niezależni finansowo. To ten miesiąc stawia przed wami wyzwanie właśnie tej piątki denarów, więc nie widzę, żebyście mieli problemy z finansami. Nie. Wy macie wszystko. Myślę, że możecie być w otoczeniu bardziej kogoś, kto nie ma, albo właśnie jakiś wasz cel, jakieś założenie, jakiś plan nie jest osiągnięty, bo trzeba się przy nim więcej narobić, więcej naskakać. Słońce jest kartą mówiącą o niesamowitej aktywności. Dziewiątka denarów jest stateczna. Rycerz denarów jest stateczny. Jeżeli nie możecie czegoś zrobić, coś wam się ciągle nie udaje, nie wiadomo czemu, karta Słońca mówiłaby tutaj nowa metoda, inna metoda, bo jest tutaj za dużo stałości. Zdecydowanie za dużo stałości. Można też jakąś drugą osobę zaangażować w to, poprosić o pomoc, bo ona jest samotna, on też jest bardzo sam, a Słońce, na karcie Słońca bardzo często, a właśnie, może wy nie chcecie kogoś poprosić o pomoc, pozwolić komuś sobie pomóc. I stąd się bierze to opóźnienie, to utrudnienie. Wiecie co? Pokazujecie się w dziewiątce denarów, więc nawet jeżeli byście na przykład mieli na pieńku z kimś, nie mogli się z kimś dogadać, to pokazuje się, że wy macie więcej niż ta druga osoba, więc wypadałoby, żebyście to wy na przykład przełknęli gorycz i spróbowali jakoś tam, wiecie, w duchu miłosierdzia nadstawić drugi policzek, żeby ta osoba rzeczywiście mogła na tyle, na ile potrafi, sprawę też przepracować, no bo Bo może ona nie potrafi, bo może ona nie może dać z siebie tyle, ile wy byście chcieli, a wy to macie, więc no czasami to tak jak w kontakcie z dzieckiem, no nie? Nie będziesz oczekiwać od dziecka, które nie mówi, że ci powie, czego chce. To ty główkujesz, bo ty już jesteś taki dorosły i mądry, to ty główkujesz, co jemu dać. I trochę tak jest z dorosłymi ludźmi niektórymi. A możemy tego nie lubić, może to nas denerwować, ale czasami trzeba być tym mądrzejszym. Co odchodzi do przeszłości? Moc. No właśnie, ja mam wrażenie, że tutaj siłowanie się z czymś, zmaganie, to jest wasza karta. Możliwe, że stawaliście okoniem. Takie, że nie przeproszę. Nie, nie zrobię. Nie odezwę się. Czasami po prostu trzeba przełknąć dumę i mam wrażenie, że wy jesteście w takiej sytuacji, że niestety trzeba. A zobaczyłam teraz, co jest tutaj. 10 denarów, widzicie? Bycie częścią tej wioski. Jakby nie wypędzanie kogoś, nie wypędzanie siebie. Kiedyś taki zespół Allianz miał piosenkę i tam był tekst, to co nas dzieli i to co nas łączy, nie ma pozorów bardziej mylących. I mam wrażenie, że właśnie pomimo tych różnic, a może dzięki nim właśnie, systemy takie jak na przykład rodzina, miejsce pracy, wioska, miasto mogą funkcjonować. Najważniejsze jest to po prostu dać to, co ja mam. Nie oczekiwać, że dostanę to samo w zamian. Coś takiego tutaj czuję. Wiadomo, że to nie dla każdego. Dwójka kielichów, no i czwórka <laughs> buław, więc bardzo mocno to się pokazuje w temacie domu i relacji. Żeby spróbować nie walczyć może z kimś, pomóc na tyle, na ile potraficie, bo wy pokazujecie się bardzo zasobni, a napotykacie w tym miesiącu na biedę. No cóż, niektórzy reprezentują biedę <laughs> umysłową często i inną. I mają jakieś braki wyniesione na przykład z domu i tak dalej. Można się powciurwiać na nich, ale dobrze później jest jednak okazać to współczucie, to miłosierdzie, nie? Jeżeli się da. Największe wyzwanie. Śmierć. Jakiś koniec czegoś. Mam wrażenie, że oczekiwań. Zaraz dołożymy. Kompletna transformacja, koniec. Odpowiedź na to czwórka kielichów.
Pogodzenie się z tym jest jakby nie walczenie z tym końcem. Siła wasza największa to paź mieczy. W co kierować? W arcykapłankę. Właśnie zauważenie tego, co niewypowiedziane, co niewyartykułowane, co jest takie nieoczywiste. To jest bardzo przenikliwe, wiecie? Bo ja mam wrażenie, że w tym miesiącu jesteście bardzo mocni. Macie bardzo dużo wiedzy. Potraficie na wylot coś tak prześwietlić i zrozumieć, dlaczego na przykład ktoś się tak zachowuje. I porzucacie na przykład nadzieję na to, że on będzie inny. No bo nie będzie, bo zawsze taki był. I paradoksalnie dzięki zaakceptowaniu tego system może działać dużo lepiej, jeżeli akceptujemy czyjeś wady, czyjeś zalety. Pod spodem jest jeszcze rydwan, czyli ruszamy z tym wszystkim do przodu. Jeżeli tutaj były jakieś tematy relacji w rodzinach, przede wszystkim rodzina mi się tutaj rzuca w oczy, albo w pracy, w firmie, to karty mówią: nie denerwuj się na tą drugą osobę, pomyśl, dlaczego ona taka może być. Wiadomo, że każdy, kiedy jest dorosły, ma obowiązek w zasadzie właśnie dla dobra społeczności zająć się swoimi brakami, pracować nad swoimi wadami, nie utrudniać innym życia, tylko właśnie ułatwiać. Ale niektórzy po prostu nigdy tego nie zrobią. I wtedy... A my ich do tego nie zmusimy. I wtedy najlepiej jest po prostu sprytnie jakby znaleźć na to sposób, czytać między wierszami, czytać tą drugą osobę, zastanawiać się, dlaczego ona tak się zachowuje. Spróbować reagować tak, żeby osiągnąć zamierzony cel. Okej, ale dobra, a tutaj jeszcze waszą siłą jest bardzo sprytny umysł i zdobywanie wiedzy, bo ta cała interpretacja to nie jest dla wszystkich oczywiście, więc już tutaj się cofnę i spróbuję powiedzieć coś jeszcze innego z tych kart. Możecie zacząć w tym czasie doszkalanie się, jeżeli wy macie jakieś braki na przykład w wiedzy, to kolejny kurs, korepetycje, doszkolenie się, podwyższenie swoich kompetencji. Bardzo Wam będzie łatwo przychodzić w tym miesiącu. Rozpoczęcie tego, rozpoczęcie jakiegoś kursu. Zaraz jeszcze dołożę, czym jest ta śmierć, bo jakiś taki koniec, który był nieuchronny, następuje. Nie ma sensu jakby mieć na coś nadziei, mieć oczekiwań, walczyć o coś, bo tutaj tylko sobie krzywdę tym robimy, tylko tym bardziej właśnie poruszając ten temat widzimy ten brak. Karty czwórka kielichów mówi o tym, żeby to zaakceptować.
Zaraz dołożę. A co nowego do życia przychodzi? Dwójka mieczy. Dwójka mieczy jest taką właśnie rozstrzygającą kartą czasami. A czasami jest bardzo odcinająca. Że nie chcę czegoś widzieć, nie chcę czegoś rozumieć. A ja mam poczucie, że was coś przestaje ruszać przede wszystkim. Że was coś przestaje ruszać. Nie macie już oczekiwań na przykład, że będzie lepiej, więc kiedy jest gorzej, jakby to was nie dotyka. Ja wiem, że to trochę tak pesymistycznie brzmi, ale w ogóle nie czuję tutaj pesymizmu. Tutaj czuję taką racjonalność ogromną, takie no po prostu jak ta arcykapłanka, wiedza tajemna jakby dochodzi do mózgu, taka eureka i już mnie coś nie zajmuje, już mnie coś nie rusza. Nie przejmuje mnie ten temat. On już jakby mnie nie dotyka. Jest to skrzyżowanie, no nie, jest zasłonięte serce. Wasza istota jest nieporuszona, bo wy jesteście w dziewiątce denarów. I mam wrażenie, że jakaś osoba, jakaś sprawa, jakiś temat już nie ma w ogóle panowania nad waszymi emocjami. W ogóle. To także może być po prostu odseparowanie się może od jakiegoś tematu z przeszłości. To jest najwyższy czas, żeby zamknąć ostatecznie ten temat. Nie wywlekać, nie robić sobie wyrzutów, nie robić tego komuś, ani sobie. Nie mieć nadziei, że może on wróci, albo ona wróci, albo kiedyś nam się ułoży, albo coś tam. Po prostu to jest takie, ja chcę słońce, takie puh, uwolnienie. Bo to jest wasza siła, no nie? I tutaj mamy błysk tego słońca. Tutaj na poziomie tej głowy i tutaj jakby jest częścią to słońce. Jest słońce i księżyc. I ta cała wiedza jakby, ten wielki wybuch, ta jasność, coś staje się jasne i proste i w ogóle już się nad tym nie zastanawiacie. To wchodzi w was, jakby staje się waszą częścią. To już jest wiedza, której się nie da zapomnieć, tego się już nie da z siebie wyrzucić. Jak raz się tego posmakuje, jak raz się to pozna, to już nie chce się więcej na przykład oszukiwać albo tworzyć jakiejś iluzji. Po prostu tu jest taka kompletna jasność.
Co robić? 9 kielichów. No cieszyć się, cieszyć się po prostu tym, co jest. To tylko tyle, no. Cieszyć się tym darem, który przychodzi. Cieszyć się tym uwolnieniem. Być zadowolonym z siebie. Te karty mówią bardzo o tym, że wy powinniście w tym miesiącu być zadowoleni z siebie. Bo jeżeli rzeczywiście jest tak, jak tutaj ja to widzę, czyli wy odpuszczacie, nie walczycie już o coś, co kompletnie nie ma sensu, uwalniacie to z siebie, to gratuluję, możecie być z siebie dumni. Tak trzeba żyć. <laughs> Czego nie robić? Królowa mieczy. Nie gorzknieć. Nie wracać do przeszłości, mam wrażenie. Też mam wrażenie też nie odklejać się od jakiejś społeczności właśnie, nie odklejać się od jakiegoś doświadczenia, tylko mieć świadomość tego, że jest się tego częścią. Można mieć inne zdanie, ale jest się tego częścią. I wtedy łatwiej jest to zaakceptować. Często, kiedy trauma jest niezintegrowana, to przeżywamy ją w ten sposób, jakbyśmy oglądali to z boku właśnie. Dopiero wtedy, kiedy my zaakceptujemy, że ta trauma nam się wydarzyła, to jesteśmy uczestnikiem tych wydarzeń. Może macie takie doświadczenia, możecie to u siebie zaobserwować. Ja mam takie doświadczenie i ciągle jestem z boku. Także wiecie, latami można się starać, a mam wrażenie, że tutaj wam przyjdzie to całkiem łatwo i gładko i szybko. Z czym przychodzicie do kolejnego miesiąca? Przychodzicie z magiem. Bardzo sprawczą kartą. No i teraz to wy macie panowanie. To wy macie panowanie nad sytuacją, a nie sytuacja nad wami. Super. Pięknie, pięknie, pięknie. Jeszcze tylko szybko dopowiem. Dlaczego, co to, najpierw tak, ta piątka denarów. Dołożymy do tej piątki denarów. Czym jest ta piątka denarów? Wyskoczyła nam karta. Głupiec. No ja mam takie poczucie, jakby odpuszczenie czegoś było brakiem, że tak ciągle się czeka na coś i jest trudno pójść do przodu. Albo wybaczyć coś, coś zapomnieć, coś odpuścić. To dlatego.
Czym jest śmierć? Cesarzowa. To jest wyzwanie. No i cesarzowa to jest energia karmiąca, zasilająca. Nie należy czegoś zasilać. I umiarkowanie, ani na coś czekać. Mam takie wrażenie, że na wzrost czegoś, na zmianę czegoś, bo cesarzowa też często mówi właśnie o wzroście, o rodzeniu, o tworzeniu. I odpowiedź na to, to mamy 6 kielichów i czwórkę kielichów. Mocno tutaj czuję właśnie takie uczenie się na przeszłych doświadczeniach, ale to mocno w kontekście rodowym czuję. Rodziny. Więc jeżeli to trafia do Was w temacie rodziny, to dobrze jest popatrzeć na wcześniejsze pokolenia, czy taka sytuacja wcześniej nie miała miejsca. A wy? Wy dziewiątka denarów i królowa denarów. Super, bardzo dobry czas finansowy dla Was się pokazuje. Też coraz bardziej, mam wrażenie, wierzycie w swoje umiejętności, w swoje siły, może w jakiejś dziedzinie. W ogóle na koniec miesiąca czujecie się bardzo, myślę, silna i niezależna. Wasza największa siła, paź mieczy oraz as kielichów. No właśnie, ten as kielichów, to o czym mówiłam, żeby widzieć drugą osobę w taki miłosierny sposób, w tej świadomości Chrystusowej, czyli właśnie tak mniej więcej rozumieć, dlaczego ta osoba tak się zachowuje, dlaczego to się dzieje, dlaczego mnie to spotyka. Z taką łagodnością do tego podejść. Kiedy się otworzycie w emocjach na poziomie serca i uczuć, żeby wiedza do was przyszła, to ta wiedza do was przyjdzie. Co to jest za wiedza? Wiedza mówiąca o siódemce kielichów, tak? 2, 4, 6, 8, nie siódemce, tylko dziewiątce. Dziewiątce kielichów, którą właśnie też wy macie robić. O tym, jak być szczęśliwym, jak być z czymś pogodzonym, jak przeżywać szczęście. Piątka mieczy, jak przebaczyć, jak uwolnić się od złości na coś. Dwójka kielichów, jak to zrobić? No właśnie z takim poszanowaniem drugiej istoty. Ta dwójka tutaj się powtarza.
Z taką chęcią naprawdę zrozumienia, bez zmieniania jej, bo to może iść w waszą stronę od kogoś, albo wy do kogoś z tym idziecie. Czyli jest, żeby zobaczyć, że my jesteśmy równi, my jesteśmy tacy sami, nawet jeżeli nie dogadujemy się. Wychodzenie właśnie z tego punktu otwartego serca, akceptacji dla drugiej osoby, cieszenia się tym, jaka ja jestem i bez prób zmieniania kogoś. Jeszcze jedno, co mi przyszło do głowy. Czasami mamy tak, to tutaj mówiłam o tych rodowych, no nie? Czasami mamy tak, że jesteśmy wściekli, na przykład na rodzeństwo, że ta osoba zachowuje się w ten i w ten sposób, robi złe rzeczy i tak dalej. To ja bym tutaj sugerowała zainteresować się tematem karmy rodowej i tego, dlaczego w każdej rodzinie jest czarna owca. Jak ważną rolę ona pełni. Bo praktycznie w każdej jest. W każdym systemie jest taka czarna owca, która niesie najcięższą karmę i która przeżywa te straszne doświadczenia, żebyśmy my ich nie przeżywali. My się frustrujemy na tą osobę, myślimy, że jak to ona może tak swoje życie prowadzić. Ano może i musi, żeby inni w tym rodzie nie musieli tego doświadczyć. Więc to jest temat do zgłębienia, jeżeli macie taką sytuację oczywiście, bo możecie jej nie mieć. Królowa, 7 buław. I właśnie mam tutaj poczucie, żeby nie odpychać kogoś, nie opierać się czemuś. Nie odpychać kogoś, to jest to, żeby nie odpychać kogoś, samemu siebie od czegoś nie separować, włączyć kogoś do wspólnoty, siebie włączyć, dać sobie i komuś to samo prawo. Nie sądzić. I z czym przechodzicie do następnego miesiąca? Piątka kielichów i mak. No ja mam wrażenie, że macie już władzę nad swoją przeszłością. Tak to czuję. Że macie władzę nad swoją przeszłością. Mak znowu. 6, 7, 8. 8 <laughs> denarów, czyli bardzo dobry jest czas finansowy, naprawdę. I 8 mieczy. Także możecie myśleć, że coś jest nie tak, jak powinno być, bo pod spodem jeszcze jest gwiazda i ósemka mieczy. A to wszystko dzieje się tak, jak powinno się dziać. Jedyne, czego tutaj może trochę brakuje, to poddanie się temu. Ale moc odchodzi do przeszłości. Czyli te stawianie takiego oporu. Teraz nadchodzi moment, kiedy po prostu ze spokojem to przyjąć, zrozumieć, że to może jest doświadczenie karmiczne, że jest tak, jak ma być. Pod spodem jest słońce, czyli dzieje się dobrze. Przyjąć tą wiedzę, którą przynosi wam ta sytuacja. Otworzyć serce dla siebie, dla drugiego człowieka. Spróbować jak największe pokłady łagodności w sobie znaleźć w tym miesiącu.
Każdy ma inną filozofię życiową, no nie? Ja bardzo silnie, mimo że jestem chrześcijanką, to bardzo silnie no widzę po prostu, jak działają procesy karmiczne. Tak je nazywamy, no nie? Można by to inaczej nazwać. Ale to faktycznie działa. To faktycznie jest wszędzie. Mamy karmę zbiorową, indywidualną, mamy karmę rodową. Na pewno mamy też karmę światową, jak całej cywilizacji. Ale tak daleko to ja nie widzę. I całe szczęście. I całe szczęście, bo nie chciałabym. Więc tak. Dobry czas, żeby po prostu jakieś przeszłe doświadczenia odpuścić, uwolnić. Okej. Fajne czytanie, bardzo fajne. Ciekawe bardzo. Ja lubię takie. <laughs> Wszystkiego dobrego, kochane lwy. Życzę wam... Czego ja wam mogę życzyć? Tego, czego wy sami chcecie. O, żebyście to mieli. I jeżeli to jest dla was dobre i dla wszystkich dookoła. <laughs> Wszystkiego dobrego, pa pa.